Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. And I don't believe that anybody feels the way I do about you now.
No cześć, witam was serdecznie. Jestem Kaftann, wyglądacie Let's Play BioShock Infinite. Nie, nie chcemy iść stąd, jesteśmy tutaj, co my tu mamy? Sole i napój, spoko. W każdym razie, jak pamiętacie, jesteśmy w restauracji, w której poniekąd... O, to mnie interesuje. Wow. Chyba alkohol, co? Przesadziliśmy. Mówi się trudno. W każdym razie jesteśmy w restauracji, w której czego się nie robi na potrzeby osiągnięć, co? Jesteśmy w restauracji, w której znajduje się bodajże Elizabeth i powinniśmy ją za chwilkę znaleźć. Patrzcie, jak pakuje beznadziejnie w osiągnięcia. Achievement Hunter. Dobra, co my tu mamy? Sole.
We have company.
Musimy wypijać napoje, dlatego że sole się przydadzą.
Why are you following me?
We were already here.
Why are you following us?
O!
Aperitif.
O kurde, a to są... O, witaj. To są goście, których pamiętacie z poprzedniego odcinka. Ehehe. Oni specjalizują się w tym, żeby... Holy shit. Oni się specjalizują w tym, żeby być jak wrzody na dupie.
I find that handy in a pinch.
The difference between life and death.
O! Dodaję pole magnetyczne odpychające, które wzmacnia obronę.
What was that?
Shit.
Surprising.
Surprising that it worked.
Surprising that it didn't kill him.
But a magnetic repulsive field around one's body can come in handy.
If it doesn't kill you.
A fair.
Może nie zabije, może nie będzie tak źle. Wow. Dobra, mamy beczułkę, amunicja do karabinu czy czegoś, woksofon, jabłuszka, koszyczek, orzełki w koszyczku. Rany boskie. Będzie przeszukiwania, przeszukiwania, ale... Nie, myślałem, że będzie na nas czekać coś ciekawego. Do karabinu maszynowego, czyli prawdopodobnie wkrótce znajdziemy karabin maszynowy. Wszystko na to wskazuje. Oj! Wybaczcie, chyba kogoś zabiłem. Jak to spadnie na ziemię? Dobra, żeby złapać się punktu zaczepienia.
If I could hook onto them with...
O!
No! <laughs> Damn hook must be magnetized!
Nice! Dobra, czyli... Wow! Po! Dobry jestem. Nie ukrywam, że trochę mnie coś zadziwiło, ale...
BUM! O Jezu, ale pofrnąłeś, stary. Dobra. Upuszcza broń, dobra, przytrzymaj, podnieś karabin maszynowy. A lornet... Aha, żeby zmieniać broń, okej, ale kurczę, szkoda, że mi się nie przyda najwyraźniej lornetka. Ciekawe jak przez nią, czy lunet, znaczy, no, binoculars, jak to się tłumaczy na polski, no. A, mamy fulla, dobra. What the fuck? O! Tam ktoś jest.
No point hiding.
Dobra, i teraz ładnie możemy sobie wrócić tutaj. Skorzystać z tego, co nam tutaj Pan Bóg zostawił, którego nie ma. Wow! Szybko, szybko bierzmy, co mają. Bum! Nie trafiłem w ciebie. To naprawdę... Teraz trafię. Nie trafię, bo nie mam soli. Kurde, no. Mała apteczka. Ktoś do mnie strzela. O to? Dobrze, zaraz cię tam dorwiemy. Kurde, trochę... A, przegrzewa nam się spluwa. Trochę dżuma. Myślałem, że będziemy mogli sobie pozwolić na akcję typu, wiecie, zapalimy ich, a tu widzę, że w beznadziejny sposób wykorzystałem całą sól. Nawet w worku nic nie ma. Dobra. To śmigamy dalej. Ciekawe, czy możemy tam skoczyć. Jest tam punkt zaczepienia? Nie ma. Szkoda. No to fruniemy w tym kierunku. Wow! Tarcza jak w Crysisie. Cholera jasna. No, chłopak krzyczał, że dadzą mu... Dobra, nie wiem, czy jest sens, żeby się tam wystawiać tak beznadziejnie. Ptaszku! Ptaszki są niezniszczalne. Hop! Hopla, łapcie. Kurde, no.
Hopla. Amunicja. Może mogę być zadowolony, może mnie to ratować w jakimś tam stopniu. O! A może tutaj... A, nie mamy soli, szkoda. Witaj! To jest kobieta, ja nie biję kobiet. Bzyk. I dobranoc. Kurde, no ja tak nie lubię kobiet bić, a tu się okazuje, że będziemy zmuszeni do tego. Dobra, wpadła amunicja. Niewiele jej. O, mordę, zepsułem. Dobra, rozejrzyjmy się jeszcze, czy nie ma nic tu ciekawego, co mogłoby nam się przydać w dalszej rozgrywce. Wprawdzie tam jest coś, ale myślę, że za późno, już tu wpadłem. Dobra. Co tu mamy? Podnieść solę. Portmonetka. Mamy sporo kasy. Ciekawe, czy ktoś nam coś sprzeda teraz, jak już zrobiliśmy Saigon w całym mieście. Użyj zlewu. Czemu nie? Proszę bardzo, jak się opłaca. Voxofon. Szkoda, że tych maluchów nie możemy zbierać. Wyglądają całkiem ciekawie. Batonik. I batonik. A tu mamy portfel. Witaj, misiu. Wyglądasz nadzwyczaj przerażająco. Jak na misia. Dobra. Tutaj byliśmy. O, jeszcze możemy niżej zejść.
It's all right. I'm not like the rest. I'm a progressive.
Wiecie co, w bardzo, bardzo fajny, fajny sposób. Podoba mi się to, jak faktycznie zamieścili w grę w takiej pseudo-Ameryce początków, kurde, XX wieku. Rasizm i tak dalej, choćby w tej scenie z loterią, który jednak tutaj objawia się właśnie w takim stopniu, że buduje taką otoczkę historyczną i to jest fajne, bo lubię, kiedy gra faktycznie próbuje, kiedy gra porusza jakieś takie kwestie niekiedy dla niektórych może nie tyle absurdalne, co po prostu no nieprzyjemne albo trudne i robi to w taki sposób, żeby faktycznie pokazać, że coś ma od siebie do przesłania. Dobra, jak się stąd wydostać? Myślę, że musimy iść tam, ale ja tam nie doskoczę, nie ma opcji. Zabiłem się, prawda? O! Okej. Dobra, czyli prawdopodobnie musimy się wrócić. O ile to jest jeszcze możliwe. Hop! Przeszukaj skrzynkę.
Nadzwyczaj szczęśliwy jestem, ale obawia mnie jedno. Obawia mnie to, że nie bardzo wiem, gdzie teraz iść, bo wprawdzie nie myślałem, że może się otworzy magiczne przejście, a widzę, że nic z tego. Dobra, byliśmy tutaj, tutaj nic nie ma. Spuścimy wodę w kiblu, żeby nikt nie miał potem do nas pretensji, że śmiecimy. Przypadek. Przysięgam ci, gro, że nie straciłem celności. Bynajmniej to były bardzo trafne strzały. Dobra, skąd się... Właściwie to mamy przecież to cudo pod N, tak? Które nas kieruje bardzo ładnie. Dobra. O, jak ładnie. Hopla. Dobra, rezydencja Montgomerych. Nie żebym przesadzał z alkoholem, ale obawiam się, że to w tym momencie konieczność. Ze względu na sole, które są nam nadzwyczaj potrzebne.
Violence is not the answer. As much as I support her cause and her people, blood is not a chance.
Expect these Borneros to do?
Darmowy bufet, czemu nie skorzystać?
Treat them. It was bound to happen.
Violence is not a foregone conclusion. It's him. The one they're after. Go. They're looking for you.
O, wow, mamy jakichś tutaj magicznych pomocników.
Shh. Keep your voice down.
Nie możemy dopalić papierosa?
Please! Please leave! Quick! Before he escapes!
Wow, shit! Bum, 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 bum. Haja! Haja! Oj, stary, jedziesz. Załabuduję broń, piznę ciebie w skroń, lepiej chłopcze broń! Się. <laughs> W sumie to nie było przemyślane, ale myślę, że w efekcie wyszło całkiem, całkiem dobrze. Dobra, powinniśmy się rozejrzeć, prawda? Apteczka. On żyje. Co on tu robi? O, to jest pytanie. Dobra, w biurku są orzełki oczywiście. Banan w szafce na ubrania, jak żeby inaczej. I co my tu mamy? Papieroski.
Abraham Lincoln. Mamy tutaj... O proszę. Nice. Czyżby Waszyngton? Kto wie. Znowu karabin. O! Dobra, okej, czyli zaczynamy, wracamy do rzeczywistości. A musimy się dostać do...
I saw you.
Co jest? O kurde, znowu oni. No dobra, jakoś musimy temu zaradzić. Auć. No nic, będziemy musieli chyba się przedostać po prostu w dość taki hardkorowy sposób.
Stop where you are. Show some spine, milksop.
To było nadzwyczaj nieprzyjemne.
I will kill you.
Ale myślę, że to bolało jeszcze bardziej. A teraz wybacz mi, przyjacielu, a muszę z ciebie skorzystać jako... Nie, nie skorzystam jednak. Myślałem, że się przyda chłopak do tego, żeby uzupełnić zapasy, ale widzę, że nie, nic z tego. Mała apteczka, bardzo przydatna w takiej chwili. Dobrze, nic dla mnie nie masz, okej. Może skrzynka ma coś dla mnie. Kanapka, banan, super. Za chwilę będziemy zdrowi, jak się patrzy. Ja jednak wypróbowałbym te drzwi. Nie, bo tu byliśmy. Ciekawe. Nie masz soli, dobra, ale potrzebuję dostać się tu. Dobra. Czyżby tu? Czyżby tu, proszę bardzo. Comstock fights the Serpent of Nation. Uuu, nice. Fajne te rzeźby. Bractwo Kruka. O mój Boże, kruk. Gdzie kruka by nie było? Przecież już raz się zabiłem w Gothicu, czego jeszcze mnie męczysz? Mamy sole, nie jest tak źle. Nic tu nie ma ciekawego. Rozejrzyjmy się na bocznych. Oh shit! Aha. Przebiegłeś przez stół, wiesz, to dziwne.
Nie wiem, czy powinienem ich zabijać. Trudno się mówi. Jest tu coś, nie możemy niczego spożyć, szkoda. Ale coś tu się czerwonego świeci. Oh shit! Słyszę głosy. Niech mi to wyjdzie na zdrowie. Bo przed chwilą zobaczyłem kolesia, który przebiegł przez stół, a to bynajmniej nie jest normalne. O! Sorry. W tej kadencji na ciebie nie zagłosują, w tych wyborach. Wow. Wow, schlaliśmy się znowu. Wiecie co? Będziecie musieli jakoś to wytrzymać. Po prostu w pewnych momentach gra... Ja zainstalowałem te najnowsze sterowniki do Nvidia, ale w pewnych momentach gra po prostu stopuje na sekundę. Prowadź strzałko. Ta strzałka jest bardzo podobna do tej z Fable, prawda? Nadzwyczaj podobna. Dobra, mamy drzwi. Trochę średnio widzę, panie władzo. Przysięgam, że to nie moja wina.
Into Peking, where we demonstrated to the Sodom below the true mission our founders have given us.
O!
And when the mandarins and hypocrites of Washington
Nie. Wow!
get them pinned down,
Co to było? Czy ten gość tak nagle... No co wy, o tak będziecie mnie atakować? Pogięło was? Wow! Jednak mają jakieś tam argumenty. Hopla! To takie kolumbijskie Ku Klux, tak? Też ubierają konie w prześcieradła. Hopla! I opla! Ładny krawat. Tam już ktoś do nas strzela, ale najpierw uzupełnimy tylko skąd. O! Dobra. Łap, nie łap. Kurde, no, czego nie mam soli? Czemu nie ma soli akurat wtedy, kiedy są potrzebne? Kurde, no.
tighten the noose.
O, witaj.
I'll clean your clock.
Dobra. Sole. Oh shit. Zwiększa maksymalną ilość soli, tarczy i zdrowia. A wiecie co? A weźmiemy solę.
Nice.
Nice. Dlatego, że jak do magii przyzwyczajony nie jestem, tak tam wydaje się, że teraz wygra się po prostu wygodnie, kiedy ma się dużo tej soli, dlatego że bardzo jest przydatna, zwłaszcza na takich, no wiecie, na większej ilości przeciwników. O, winda. Członek Vox Populi. Nie jestem członkiem Vox Populi. Populi właściwie, bo to tak się powinno czytać. Dobra, wcisnam guzik. Push! Ciekawe, dokąd jedziemy. Mam nadzieję, że gdzieś, gdzie w końcu znajdziemy Elizabeth. Bo jak na razie nie zanosi się na to. Zapisywanie profilu. O, witaj. Automat. Apteczka. O, o to chodzi. Dobra, sól. 100%. Amunicja do karabinu. Okej, czyli w automatach możemy sobie kupować fajnie. Dobra, czegoś się dowiedzieliśmy. O, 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 o! Niebieska fiolko, witaj. A myślałem, że mogę zastrzelić tutaj wyświetlacz. To mamy wagę. A nie, to nie jest waga. To oni jakoś nadają, jakaś stacja radiowa. Protecting our race. Kolejna rasistowska uwaga. Dobra. Ananasik, jak zawsze się przyda. Po co ja kupowałem tę amunicję, skoro tutaj leży paczka? Nie wiem, dobra. Strzałko, pokaż mi, co mam robić. Powiedz mi, jak mam żyć. Chiński więzień. Holy shit! Stary, w porządku? Nie musisz tak czerwienić, wiem, że jestem głównym bohaterem, ale też jestem taki jak ty. Poza tym, że jestem, no wiesz, żywy. Faktycznie gra momentami zaczyna haczyć.
I shall not fail again!
Okej. Bum! Dobra. Na niego będzie trochę łatwiej. O! Ptaki nie lubią ognia. Posługując się diabelskim pocałunkiem, przytrzymaj i puść prawy przycisk myszy, aby stworzyć wybuchową pułapkę.
Mam cię.
What's this? Some new kind of vigor?
O kurde. Głodne kruki.
That's a hell of a thing.
Dobra, łykamy, co tam? <laughs> Okej. Pycha. Smacznie z tego, przyjacielu.
Press to summon murderous crows.
Spoko. Jak się przełączało? Nice. Mnie się to podoba. To fruncie tam, kruki. Jak ty to przeżyłeś, powiedz mi? Jak ty to przeżyłeś? Wow! Puf! Puf! A ciebie załatwimy o tak. O, jednak nie. To za to, że się mi stawiasz, dupku. Nie jestem zwolennikiem kawy. Dlaczego się nie robi, by mieć odpowiedni poziom soli?
Bet I can get to Monument Island from that station.
Ktoś tam powiedział z was, że boicie się troszkę oglądać serię, dlatego że gracie również. A to przejdźcie sobie i wtedy będziecie mogli powiedzieć mi na przykład, co robiliście w danym momencie, czy przychodziliście inaczej. Mnie też to ciekawi, ja dwa razy pod rząd gry raczej nie przejdę, także <laughs> poczekam raczej te kilka lat, żeby ponownie do niej siąść. Zamknięte, ale możemy tutaj sobie zejść po schodach. Znaczy, <laughs> nie skorzystałem ze schodów, ale mniej więcej takie miałem
Color were his eyes?
zamiary.
I can't remember.
Wow! Skąd miałeś broń? Niby dżentelmeni, a wszyscy mają spluwy, kurde. Wszystko w porządku, nie jestem taki zły, na jakiego wyglądam. A nie korci, by do niej strzelić, ale nie jestem aż takim sadystą. Aż takim, bo w jakimś tam stopniu każdy jest sadystą. Zwłaszcza jak się siada do Bioshocka i ma się, kurde, coś takiego, nie wiem. No, nie na co dzień można przyzwać kruki, które zjedzą waszego przeciwnika, prawda? No nie wiem właśnie, no ja nie mogę, nie wiem jak wy. <laughs> Hopla. Uuu, wow. Witaj.
Make me do this! You're a
Police, do not cross. A już tam słałem do ciebie kruki, przyjacielu. Czego tak szybko umarłeś? Wbrew zasadom rozgrywki, powinienem się trochę z wami pobawić. O, apteczka. Nie, jak będę głodny, to zjem. Nagrywam, chcę sobie na spokojnie posiedzieć i zrobić swoje. Off limits. A dla mnie nie ma limitów, także mogę sobie tam przejść bez problemu chyba. Tak? Opuść obszar. Czemu nie? Dobra. No i myślę, że na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie znaleźliśmy jeszcze Elizabeth. A ja tak strasznie czekam, aż to się stanie. Mam nadzieję, że serial wam się podoba. No i do zobaczenia w następnym. Pamiętajcie, by zostawić po sobie komentarz, bo to bardzo pomaga i bardzo motywuje. No i chcę znać wasze opinie, także trzymajcie się ciepło. Kaftann się odmeldowuje. Hejos. Tutaj było zareglowane. Dobra, jeszcze musimy iść generalnie w tamtą stronę. Restrooms. Jak nam się zachce siku, pamiętajcie, tu i w lewo.